Spójrzmy na podpunkt B, tu znamy różnicę, znamy wyraz piąty, chcemy podać ogólny wzór na ciąg, czyli musimy poszukać wyrazu pierwszego, bo żeby podać ogólny wzór na ciąg, musimy znać różnicę i właśnie pierwszy wyraz. No to jeżeli znamy wyraz piąty, szukamy pierwszego, to możemy zapisać sobie taką zależność, że gdy do pierwszego wyrazu dodamy cztery różnice, to wówczas otrzymamy wyraz piąty. No i podstawiamy pod A jeden, no nie podstawimy żadnej liczby, bo tego właśnie szukamy. Mamy cztery razy r, czyli cztery razy minus trzy to minus dwanaście, czyli od razu tutaj sobie zapiszmy. Mamy minus dwanaście równa się A pięć, czyli to będzie równe zero, zatem A jeden to zero plus dwanaście, czyli dwanaście. Mamy wyraz pierwszy, mamy różnicę, zapisujemy wzór. Czyli A jeden to będzie, tutaj policzyliśmy dwanaście, plus n odjąć jeden razy r, czyli razy minus trzy. Najpierw mnożenie. N razy minus trzy to minus trzy n, minus jeden razy minus trzy to będzie trzy na plusie. Redukujemy, czyli mamy minus trzy n, dwanaście plus trzy to będzie piętnaście. No i jeszcze podpunkt C, tu mamy wyraz siódmy, chcemy najpierw wyznaczyć wyraz pierwszy. Zatem, jeżeli do wyrazu pierwszego dodamy sześć różnic, to otrzymamy wyraz siódmy. Jeżeli to jest dla Was niejasne, to obejrzyjcie podpunkt A z tego zadania, tam troszkę dokładniej to tłumaczyłam. No dobra, podstawiamy co znamy. A jeden przepisujemy, sześć razy jedna druga to będzie sześć drugich, czyli trzy. Mamy A siedem, czyli minus cztery, zatem wyraz pierwszy to minus cztery odjąć trzy, czyli minus siedem. Mamy wyraz pierwszy, mamy różnicę, podajemy wzór ogólny. A jeden, czyli minus siedem, plus n odjąć jeden razy r, czyli razy jedna druga. No i jeszcze obliczamy, minus siedem przepiszę, n razy jedna druga to jedna druga n, minus jeden razy jedna druga to minus jedna druga, redukcja wyrazów podobnych, czyli mamy jedną drugą n, minus siedem odjąć jedna druga to minus siedem i jedna druga i to jest wzór.